Są momenty w życiu, kiedy rozstanie pojawia się nagle, jakby znikąd. Niespodziewane oddalenie, nieodwracalne nieporozumienie, pęknięcie, które wydaje się równie nieuchronne, co niewytłumaczalne. Dla jednych może to brzmieć jak gorzki zbieg okoliczności, dla innych jak cichy, precyzyjny ruch wszechświata. Ale czy naprawdę to wszechświat chce nas oddzielić od niektórych ludzi? A może to coś w nas samych, coś nieświadomego, prowadzi nas z dala od więzi, które przestały podtrzymywać naszą wewnętrzną prawdę? Carl Gustav Jung ze swoją głęboką znajomością ludzkiej psychiki mógłby zasugerować, że nic, co dzieje się w relacjach międzyludzkich, nie jest czystym przypadkiem. Rozstanie w tym ujęciu nie jest błędem, lecz wezwaniem. Zaproszeniem do indywiduacji, procesu, w którym stajemy się naprawdę sobą. Jung pisał: wszystko, co nas drażni u innych, może prowadzić do zrozumienia nas samych. Drugi człowiek bywa zwierciadłem, zniekształconym, ale jednak zwierciadłem naszych własnych ran. A kiedy to zwierciadło zaczyna pękać, może to być znak, że coś domaga się naszej uwagi. Nie w drugiej osobie, lecz w nas samych. Wszechświat z tej perspektywy nie działa jak zewnętrzny, kapryśny sędzia. Działa raczej jak wielki symbol, przejaw nieświadomości zbiorowej, komunikującej się poprzez synchroniczności. Gdy wszystko zaczyna się psuć między nami a kimś innym, gdy drogi się rozchodzą mimo wysiłków, jakie podejmujemy, to jakby niewidzialna inteligencja mówiła: nie tędy droga, już nie, jeszcze nie. Albo nie w ten sposób. Takie rozstania nie są tylko fizycznym czy emocjonalnym oddaleniem. Często są cichymi rytuałami wzrostu. Być może jesteśmy wzywani do porzucenia schematu, przerwania międzypokoleniowego cyklu, uznania, że dana więź trzymała nas w miejscu, w wersji siebie, która już do nas nie pasuje. I właśnie w bólu rozstania kryje się szansa na ekspansję. Jung mówił o jaźni jako o centrum i całości psychiki, czymś większym niż ego, co prowadzi nas ku autentycznemu życiu. Kiedy jakaś relacja zagraża tej drodze, choćby nieświadomie, psychika zaczyna działać tak, jakby chciała ochronić ten ruch. Pojawiają się konflikty, oddalenie, narastające niezgodności. Jakby coś w nas mówiło: już się nauczyłeś tego, co miałeś się nauczyć. Oczywiście nie każde rozstanie jest ostateczne. Czasem dusze oddalają się tylko po to, by odnaleźć się ponownie, dojrzalsze. Ale gdy wszechświat albo nasza nieświadomość mówi do nas wyraźnie, warto posłuchać.
Bo opór wobec naturalnego ruchu życia może przynieść niepotrzebne cierpienie, podczas gdy przyjęcie rozstania jako części większego cyklu może zaprowadzić nas ku nowemu pojmowaniu miłości. Nie jako przywiązania, lecz jako wzajemnej wolności. Rozstanie z tej perspektywy nie jest porażką więzi, lecz jej ewolucją. To jakby wszechświat, inicjując oddalenie, oczyszczał przestrzeń pod coś bardziej zgodnego z wewnętrzną prawdą każdej ze stron. A ta prawda rzadko bywa wyraźna, gdy tkwimy po uszy w intensywności uczuć. Miłość, gdy jest źle rozumiana, potrafi stać się więzieniem przebranym za czułość, a strach przed utratą drugiego człowieka może oddalić nas przede wszystkim od nas samych. Carl Jung podkreślał również wagę konfrontacji z własnym cieniem, z tym wszystkim, co w sobie wypieramy, ale co z łatwością dostrzegamy w zachowaniach innych. Wiele relacji opiera się na projekcjach. Idealizujemy, obarczamy drugą osobę oczekiwaniami, przenosimy na nią nasze niezaleczone rany. A gdy ta projekcja zaczyna się rozpadać, gdy zaczynamy widzieć drugiego człowieka takim, jakim naprawdę jest, a nie takim, jakim chcielibyśmy go widzieć, iluzja znika. Wtedy wszechświat nie karze nas poprzez rozstanie, lecz odsłania prawdę. Jakby mówił, spójrz wyraźnie, zobacz poza swoją potrzebą dopełnienia. Ten proces, choć bolesny, niesie ogromną wolność. Prowadzi nas z powrotem do centrum, do jaźni. Zachęca, byśmy przestali szukać w innych tego, co można odnaleźć tylko w sobie. Samotność, która następuje po nieuniknionym rozstaniu, może przekształcić się w twórczą samotność. Przestrzeń, którą wcześniej zajmowała relacja, być może oparta na strachu, kontroli lub idealizacji, staje się teraz żyznym gruntem dla samopoznania. Filozofia egzystencjalna również pomaga zrozumieć takie pęknięcia. Dla myślicieli takich jak Kierkegaard czy Heidegger, autentyczna egzystencja wymaga odwagi życia w prawdzie, nawet wtedy, gdy ta prawda oddala nas od tego, co znajome i wygodne. Człowiek, szukając bezpieczeństwa w relacjach, często ignoruje głos duszy. A kiedy wszechświat działa lub gdy nieświadomość prowokuje rozłam, zostajemy przywołani do pamięci, że nasz los nie może być powierzony innym. Wymaga on naszej obecności, świadomych wyborów i przede wszystkim poddania się rytmowi życia. W takim rozstaniu można dostrzec także wymiar archetypowy. W wielu mitach bohater musi opuścić wszystko, co kocha, aby odkryć, kim naprawdę jest. Perseusz, stając naprzeciw Meduzy, był sam. Budda opuścił żonę i dziecko, by odnaleźć oświecenie. W tych przypadkach oddalenie nie było aktem odrzucenia, lecz głębokiego poszukiwania. Spotkania z tym, co istotne.
I kiedy to rozumiemy, że rozstanie może być przejawem większej miłości, że czasem zachowanie siebie lub drugiego wymaga końca, wtedy ból może zamienić się w mądrość. Nie chodzi o to, by stwardnieć, lecz by poszerzyć serce poza potrzebę posiadania, poza lęk. Jak powiedział Jung, spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli nastąpi reakcja, obie ulegają przemianie. Ale nie każda przemiana może się dokonać w tym samym czasie czy miejscu. Czasami prawdziwe spotkanie możliwe jest dopiero po rozstaniu. Jest w tym cicha piękność, w uznaniu, że czas wspólnej drogi mógł właśnie dobiec końca. Nawet jeśli serce wciąż pragnie zostać, istnieje coś głębszego, wewnętrzna mądrość, która przeczuwa konieczność odejścia. Życie w końcu składa się z cykli. I jak uczyli starożytni stoicy, opór wobec naturalnego biegu rzeczy jest źródłem cierpienia. Epiktet pisał: nie rzeczy same nas niepokoją, lecz nasze opinie o nich. Patrząc w ten sposób na rozstanie, dostrzegamy, że to nie samo oddalenie boli, lecz przywiązanie do wyobrażenia, że coś powinno trwać wiecznie. Wszechświat, ta tajemnicza, symboliczna siła otaczająca nas, działa według praw, które często rozumiemy dopiero z perspektywy czasu. Dopiero po przejściu przez ciemną noc duszy widzimy jasną polanę. Dopiero po puszczeniu ręki, która nas wspierała, odkrywamy siłę, która od zawsze była w nas. I właśnie w tym ujawnia się paradoks. To, co wydawało się końcem, było w istocie wezwaniem do odrodzenia. W praktyce, gdy wszechświat chce oddzielić cię od kogoś, świat wokół zaczyna szeptać. Synchroniczności stają się wyraźniejsze. Drobne konflikty eskalują, nieporozumienia pojawiają się znikąd, a wcześniej wspólne ścieżki zaczynają się rozchodzić. Czasem pojawia się wręcz fizyczne odczucie, niepokój, napięcie, którego nie sposób logicznie wytłumaczyć. To nieświadomość mówi, ta więź już ci nie służy. Ale umysł przywiązany do poczucia bezpieczeństwa stawia opór, wymyśla powody, racjonalizuje, uparcie trwa. I im bardziej opieramy się wezwaniu do przemiany, tym większe staje się cierpienie. Bo wszechświat nie krzyczy, on powtarza. Daje znaki raz po raz, aż w końcu usłyszymy je wyraźnie. A kiedy wreszcie poddamy się naturalnemu rytmowi życia, odkrywamy, że rozstanie nie jest końcem, lecz początkiem nowego etapu naszego dojrzewania, emocjonalnego i duchowego. Jung rozumiał, że każde spotkanie między ludźmi to taniec dwóch dusz, próbujących zintegrować zapomniane części samych siebie. Niektóre tańce są krótkie, intensywne, konieczne. Inne trwają całe życie. Ale wszystkie mają swój cel. A gdy cel zostaje osiągnięty, taniec dobiega końca.
I choć boli, jest w tym godność. Wiedzieć, kiedy zejść z parkietu. Jest w tym większa miłość, w umiejętności puszczenia i uwolnienia się nawzajem. Ten ruch uczy nas również zaufania. Zaufania, że nawet jeśli nie rozumiemy wszystkiego, jesteśmy prowadzeni. Że istnieje niewidzialny rytm, który kieruje naszymi krokami, nawet jeśli czasem wydaje się, że nas odciąga. Rozstanie wtedy nie jest odejściem z drogi, jest jej częścią. A kiedy to akceptujemy, coś w nas się zmienia. Zaczynamy patrzeć na drugiego człowieka nie jak na brakującą część, ale jak na tego, kto nas czegoś nauczył. Miłość nie znika, przekształca się. Wdzięczność, wspomnienie, siłę i idziemy dalej, już nie niepełni, lecz pełniejsi. Bliżej tego, kim naprawdę jesteśmy. Ta pełnia, która pojawia się po rozstaniu, nie oznacza braku bólu. Przeciwnie, rodzi się właśnie z głębokiego zanurzenia w tym bólu, z decyzji, by od niego nie uciekać. Carl Jung mówił, to, z czym się w sobie nie konfrontujemy, spotkamy jako los. I często to właśnie relacje są sceną, na której nasz los się rozgrywa, odsłaniając nasze traumy, lęki i najgłębsze pragnienia. Gdy wszechświat oddala nas od kogoś, w rzeczywistości przybliża nas do czegoś w nas samych, co wciąż domaga się integracji. W tym miejscu pojawia się delikatna kwestia, tendencja do obwiniania drugiej osoby za rozstanie. To naturalne, szukamy winnego, zewnętrznej przyczyny, kogoś, na kogo możemy wskazać i powiedzieć, to przez ciebie. Jednak z perspektywy jungowskiej każda kryzysowa sytuacja w relacji jest również kryzysem wewnętrznym. Drugi człowiek jest lustrem, w którym odbijają się nasze rany. Gdy odbicie staje się nie do zniesienia, to znak, że czas spojrzeć w głąb siebie. Oddalenie nie jest wtedy porażką, lecz otwarciem na głębsze poznanie siebie. W psychologii często przywołuje się metaforę cebuli. Jesteśmy jak warstwy doświadczeń, obron, masek. Relacje, zwłaszcza te intensywne, obierają te warstwy. Wymagają od nas wrażliwości, zaangażowania, prawdy, ale nie zawsze jesteśmy na to gotowi. A kiedy nie jesteśmy, wszechświat lub nasza nieświadomość prowokuje rozłam, który choć może wydawać się przypadkowy, w istocie jest konieczny. Chroni nas przed trwaniem w ograniczonej wersji samych siebie. Z perspektywy symbolicznej rozstanie można porównać do śmierci psychicznej, a każda śmierć symboliczna poprzedza odrodzenie. Coś musi umrzeć, iluzja, zależność, schemat emocjonalny, by mogło się narodzić coś nowego. I nie dzieje się to w komforcie. Wręcz przeciwnie, prawdziwa przemiana wymaga przejścia przez chaos. Dlatego wiele osób po ważnym rozstaniu mówi o swoistym przebudzeniu. Zmieniają nawyki, odkrywają na nowo swoje pasje, wracają do duchowości.
Jakby tracąc drugą osobę, odnaleźli wreszcie samych siebie. Filozofia wschodnia także rzuca światło na tę dynamikę z wielką mądrością. W taoizmie na przykład płynność jest istotą życia. Próbować zatrzymać coś, co powinno odejść, to jak próbować utrzymać wodę między palcami. Sztuka polega na pozwoleniu, by rzeczy przychodziły i odchodziły, bez przywiązania. Gdy przestaję być tym, kim jestem, staję się tym, kim mogę być, powiedział Lao Tzu. I może właśnie to jest jedno z najgłębszych przesłań kryjących się za rozstaniami, które aranżuje WSZECHŚWIAT. Pozwolić odejść temu, co spełniło już swoją rolę, aby zrobić miejsce dla nowego. To nie oznacza odrzucenia uczuć ani pomniejszenia znaczenia więzi. Oznacza ich uhonorowanie, na tyle, by wiedzieć, kiedy nadszedł czas, by je puścić. Bo jest w tym coś świętego. W uznaniu, że prawdziwa miłość to nie zawsze trwanie za wszelką cenę, lecz odwaga odejścia. Dla siebie, dla drugiego, dla prawdy. Odwaga odejścia w tym kontekście nie jest ucieczką, to świadomy wybór. Wybór, który wymaga dojrzałości emocjonalnej, samopoznania i, przede wszystkim, zaufania do procesu życia. Jung przypominał nam, że nie ma przebudzenia świadomości bez bólu. Gdy WSZECHŚWIAT oddziela nas od kogoś, często robi to, by delikatnie lub brutalnie popchnąć nas ku temu przebudzeniu. Zmusza nas do spojrzenia na to, przed czym uciekaliśmy, do wzrastania, do wyjścia z emocjonalnej strefy komfortu, która mogła nas już więzić. Często po takim rozstaniu słyszymy, to nie było pisane. Ale co to właściwie znaczy? Być może nie miało trwać, nie znaczy nie było ważne. Bo wszystko, co porusza nas do głębi, ma znaczenie. Relacja mogła być portalem, mostem, lustrem, mogła ukazać nasze największe siły lub nasze największe słabości. Mogła być impulsem do nowego etapu życia. To, że się skończyła, nie znaczy, że była bez wartości. I to, że bolała, nie znaczy, że nie była miłością. Na ścieżce jungowskiej jesteśmy wezwani nie do wypierania doświadczeń, lecz do ich integracji. Relacja, która dobiegła końca, nie powinna zostać wyrzucona z pamięci, lecz zrozumiana w kontekście większej historii tego, kim się stajemy. Jest w tym godność spojrzeć wstecz i podziękować, nawet jeśli wciąż boli. Wdzięczność jest znakiem, że lekcja została przyswojona. I to właśnie w tym momencie życie zaczyna się na nowo układać. Nowe spotkania, nowe ścieżki, nowe wersje samego siebie zaczynają się pojawiać. I co ciekawe, często dopiero po czasie dostrzegamy, jak idealnie wszystko się ułożyło. Po latach patrzymy na tamto rozstanie i rozumiemy, to było konieczne. To był akt miłości życia do nas.
To musiało się wydarzyć, by mógł rozpocząć się kolejny rozdział. Prawdziwa magia polega na tym, by nie zamknąć serca po rozstaniu, by wciąż je mieć otwarte, mimo bólu. By nadal wierzyć w miłość, w więź, w możliwość ponownego spotkania z kimś innym lub z samym sobą. Bo ostatecznie WSZECHŚWIAT nie chce nas pozbawić miłości. On pragnie nas do niej poprowadzić, do tej prawdziwej, tej, która nie wymaga masek ani więzów, tej, która nie zależy od ciągłej obecności, ale rozkwita w wolności. I jeśli właśnie przeżywasz rozstanie, jeśli czujesz, że WSZECHŚWIAT oddala cię od kogoś, być może to właśnie zaproszenie. Oddychaj, zaufaj, spójrz do środka i nie pytaj, dlaczego to się dzieje ze mną, lecz czego to chce mnie nauczyć. Bo życie, widziane oczami symbolicznego zrozumienia, nigdy nie zabiera czegoś, nie dając czegoś w zamian. Trzeba tylko nauczyć się to zauważać. Przebudzenie, które następuje po rozstaniu, bywa często początkiem jeszcze głębszej relacji, relacji z samym sobą. Tego, co Jung nazwałby reintegracją jaźni. Bo dopóki jesteśmy nadmiernie skierowani ku drugiemu człowiekowi, nie jesteśmy w pełni sobą. Kiedy WSZECHŚWIAT oddziela nas od kogoś, często w rzeczywistości wzywa nas z powrotem do domu, do wnętrza. I nie jest to egoizm, lecz sposób na odzyskanie wewnętrznego punktu oparcia, który być może został utracony w trakcie relacji. Kochać drugiego, nie tracąc siebie, to jedno z najtrudniejszych zadań życia. Co ciekawe, to właśnie rozstania uczą nas tego najwięcej. Patrząc wstecz z dojrzałością, dostrzegamy, ile razy próbowaliśmy zmieścić się w przestrzeniach zbyt ciasnych, ile razy ignorowaliśmy znaki w imię trwania, ile razy porzucaliśmy siebie, by nie zostać porzuceni. Rozstanie w tym świetle staje się także aktem pojednania z tym, co w sobie porzuciliśmy. Szansą na odzyskanie zagubionych części, na ponowne odkrycie zapomnianych pasji, na odbudowę poczucia własnej wartości. To symboliczny powrót do łona duszy, gdzie wszystko może zostać przekształcone, odrodzone, zbudowane od nowa. Jung wiele mówił o archetypach, uniwersalnych obrazach, które kształtują ludzką psychikę. Jednym z najsilniejszych w tym procesie jest archetyp śmierci i odrodzenia. Jak Feniks, który musi stać się popiołem, by odrodzić się silniejszym. Albo jak karta śmierci w tarocie, nie oznaczająca końca absolutnego, lecz nieuchronną przemianę.
Każde rozstanie niesie ten archetypiczny potencjał. Zniszczyć, by odnowić. Zerwać, by zbudować na nowo. Im bardziej się opieramy, tym bardziej bolesna staje się ta przemiana, bo wszystko ma swój czas. Gdy go przekraczamy, miłość zamienia się w obowiązek, a obecność drugiego przestaje być otuleniem, staje się więzieniem. Wszechświat w swej symbolicznej mądrości wie o tym. I czasem zabiera nas siłą. Przerywa to, czego sami nie mamy odwagi zakończyć. Burzy to, co uporczywie próbujemy podtrzymać. Ale nie musimy czekać, aż wszystko runie, by działać. Możemy nauczyć się słuchać szeptów, zanim staną się krzykiem. Zauważać małe sygnały, zanim staną się kryzysami. Szanować wewnętrzny ruch, zanim życie zmusi nas do zewnętrznych zmian. I to właśnie jedna z największych lekcji, jakie niesie rozstanie. Nauczyć się słuchać siebie, ufać intuicji, honorować własną ścieżkę, nawet jeśli oddala nas ona od tych, których kochamy. Bo w głębi nie chodzi o to, by nie stracić drugiego, lecz o to, by nie zgubić siebie. A jeśli życie doprowadziło cię do tego miejsca, gdzie wszystko zdaje się walić, być może właśnie dlatego, że coś nowego chce się narodzić. Zaufaj temu procesowi. Jak powiedział Jung, nie jestem tym, co mi się przydarzyło. Jestem tym, kim decyduję się stać. A kiedy wybieramy, kim chcemy się stać, wchodzimy w jeden z najgłębszych i najbardziej transformujących etapów procesu indywiduacji – odbudowę. Już nie jako ktoś, kto próbuje posklejać rozbite kawałki przeszłości, lecz jako ten, kto akceptuje, że musi się narodzić nowa forma. Rozstanie nie tylko zrywa więź, ono również nas przeorientowuje. Kieruje nasz wzrok z powrotem do wnętrza i konfrontuje z pytaniami, przed którymi długo uciekaliśmy. Kim jestem bez tej osoby? Co naprawdę mnie uszczęśliwia? Jakie rany próbowałem ukryć w tej relacji? Te pytania nie mają natychmiastowych odpowiedzi. Wymagają czasu, ciszy i odwagi. Jung rozumiał ciszę jako warunek konieczny, by to, co nieświadome, mogło się ujawnić. To właśnie w ciszy nieobecności, w pustce pozostawionej przez odejście, zaczynamy słyszeć wewnętrzne głosy. Nie te wynikające z braku czy strachu, ale ten najgłębszy, mądry głos, który zawsze w nas był. Głos jaźni. I im częściej się z nim łączymy, tym lepiej rozumiemy, że rozstanie, jakkolwiek bolesne, nigdy nie jest karą. Jest zaproszeniem do przemiany. Ból zyskuje wtedy inny ton. Przestaje być tylko lamentem, staje się portalem, a jak każdy portal wymaga przejścia. Nie da się go ominąć, nie da się udawać, że go nie ma. Trzeba go poczuć. W pełni, szczerze, z godnością.
Tylko wtedy może przekształcić się w mądrość. Jak ogień, który wypala zanieczyszczenia, ból rozstania oczyszcza to, co było w nas zniekształcone. I na końcu zostaje coś bardziej prawdziwego. Miłość mniej idealizowana, mniej zależna, bardziej autentyczna. Taka miłość nie musi się już nikogo kurczowo trzymać, by istnieć. Staje się siłą wewnętrzną, stałą obecnością, stanem bycia. I wtedy, paradoksalnie, gdy jesteśmy w sobie kompletni, przyszłe relacje przestają być próbą dopełnienia. Stają się spotkaniami pełni. Dwóch całości, które się wzbogacają, a nie dwóch połówek, które się nawzajem dźwigają. Wszechświat w tym sensie nie próbuje cię ukarać, odbierając ci kogoś. Przeciwnie, próbuje ci pokazać, że jesteś większy niż myślałeś. Że są w tobie części, które czekają, by się przebudzić. Że dzisiejszy ból stanie się jutrzejszą siłą. I że prawdziwa miłość, ta, która nie wymaga wysiłku, by zaistnieć, przyjdzie wtedy, gdy nauczysz się kochać siebie w ciszy samotności. Więc jeśli jesteś właśnie w tym momencie rozstania, straty, żałoby, zerwania, pamiętaj, to również jest święte. Ten chaos, ta pustka, ten pozorny koniec, to żyzna gleba pod coś wielkiego. Zaufaj, puść i przygotuj się. Bo kiedy wszechświat oddziela, nie oddala cię od miłości. On cię do niej przygotowuje. Do tej, która zaczyna się w tobie i pewnego dnia zacznie się przelewać dalej. Jeśli ten film poruszył coś w tobie, jeśli skłonił cię do refleksji nad rozstaniem, które przeżyłeś lub którego właśnie doświadczasz, podziel się w komentarzu tym, co czujesz. Twoja historia może pomóc innym osobom, które przechodzą przez podobny proces. A jeśli chcesz dalej zagłębiać się w takie tematy o duszy, tajemnicach relacji i ścieżce samopoznania w świetle myśli Carla Gustawa Junga, zasubskrybuj kanał już teraz. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów i zostaw łapkę w górę, jeśli ten materiał miał dla ciebie znaczenie. To naprawdę pomaga rozwojowi kanału i sprawia, że ta treść może dotrzeć do osób, które jej potrzebują. Do zobaczenia w kolejnym zanurzeniu. A do tego czasu dbaj o siebie i zaufaj procesowi.